Poziom 28 to 29 poziom Backrooms i mój dom. Poziom znany jest ze swojego jednego wyróżniającego się punktu orientacyjnego – twierdzy na burzowym kamieniu. Jest poziomem, który bardzo przypomina Front Rooms, z kilkoma głównymi różnicami. Każdy wędrowiec, który dostanie się na ten poziom, spadnie u podnóża twierdzy i natychmiast zauważy, że niebo ma głęboki błękit indygo. Niebo jest pozbawione słońca i księżyca, a cały poziom jest oświetlony z góry przez nieznane źródło światła. Podłoże jest zabarwione na bardzo ciemnoniebieski kolor, dlatego zaleca się zabranie ze sobą źródła światła podczas przemierzania tego poziomu. Nie ma cyklu dnia ani nocy. Chmury przesuwają się po enigmatycznym niebie, ale nigdy nie pada, chyba że wywołam burzę. Obszar około 5 mil, 3 mile od twierdzy, znajduje się tu bezpieczna strefa, w której zaleca się, aby wędrowcy nie opuszczali jej na dłużej niż 30 minut, w jakichkolwiek okolicznościach, ponieważ nie chcecie skrzywdzić. Twierdza na burzowym kamieniu to zniszczone, ale wciąż nadające się do zamieszkania ruiny, czegoś, co wydaje się być europejskim średniowiecznym zamkiem. Znajduje się on na dużym wzgórzu w centrum zalesionej doliny. Wiele roślin na tym poziomie jest niezwykle podobne do tych z Front Rooms, ale po dokładniejszym zbadaniu okazało się, że wszystkie rośliny na tym poziomie są znacznie bardziej łatwopalne. Każda roślina ma również różny poziom niebieskiej pigmentacji. Powód tego jest nieznany. Nie zaleca się usuwania roślin z tego poziomu, ponieważ wydają się one nie odrastać. Po spaleniu rośliny będzie ona emitować niebieski dym, który jest toksyczny dla wdychającego. Nie używaj przedmiotów takich jak zapałki, papierosy lub pochodnie, ponieważ może to wywołać pożar. Dolina otoczona jest ze wszystkich stron niewiarygodnie wysokimi i wąskimi górami, które wydają się przeczyć prawom fizyki. Niemożliwe jest zobaczenie szczytów niektórych z nich, ponieważ są one stale pokryte chmurami i szaro-niebieską mgłą. Góry te znajdują się ponad 10 mil od twierdzy, a zatem poza bezpieczną strefą, więc pozostają niezbadane i bardzo niebezpieczne. Burzowy kamień. Wszystko poza granicami bezpiecznej strefy składa się w całości z obiektu zwanego kamieniem burzowym. Jest on wysoce łatwopalny, żrący i wybuchowy. Jest to minerał czarny jak smoła, niezwykle niebezpieczny i lotny. Góry poza Stormstone Keep składają się wyłącznie z kamienia burzowego. Stąpanie po kamieniu burzowym bez odpowiedniego sprzętu spowoduje jego gwałtowną eksplozję, tworząc potężną reakcję łańcuchową z resztą otaczającej go ziemi. Okresowo na tym poziomie występują niezwykle gwałtowne i burzliwe burze, które mają wpływ tylko na obszary poza bezpieczną strefą. Uderzenia piorunów są niezwykle częste i tworzą nowy kamień burzowy, za każdym razem, gdy dotknie obiektu.
Więc proszę, zostań ze mną tam, gdzie jest bezpiecznie. Błękitny rycerz. Ten poziom jest pozbawiony jakichkolwiek bytów z wyjątkiem pojedynczego, unikalnego bytu, który rezyduje w twierdzy. Podobno identyfikuje się jako mężczyzna. Przybiera kształt wydrążonej niebieskiej zbroi. Jest w stanie poruszać swoim ciałem podobnie jak człowiek. Będzie mówił w dowolnym języku, który jest najwygodniejszy dla każdego, kto go spotka. Istota ta została po raz pierwszy odkryta, gdy badaczka Meg o imieniu Sara stała się pierwszą osobą, która nie wślizgnęła się na ten poziom. Nazwała tę istotę Błękitnym Rycerzem. Nauczyła mnie wielu rzeczy. Rzeczy o backrooms, organizacjach i stowarzyszeniach. Nauczyła mnie, jak używać telefonu. To jedyny sposób, w jaki mogę się z wami skontaktować. Ukradłem jej telefon, zanim odeszła. Może mi na to pozwoliła. Ale bateria się wyczerpuje, więc zostało mi niewiele czasu. Pozwólcie, że opowiem wam moją historię, zanim klikniecie dalej. Jestem Błękitnym Rycerzem. Na tym poziomie nie ma nikogo poza mną. Nic nigdy się nie zmienia. Nie ma sposobu, abym określił, ile czasu minęło. Czym w ogóle jest czas? Próbuję to zrozumieć, ale im więcej myślę, tym gorsze staje się brzęczenie. Mam to okropne brzęczenie w głowie, kiedy czuję się zestresowany, niespokojny, przestraszony, zły, smutny lub samotny. Zawroty głowy, odrętwienie to wszystko za dużo, wtedy słyszę grzmot. Wszystkie burze na tym poziomie są spowodowane przeze mnie. Powoduje panika i egzystencjalny strach, który odczuwam. Nie wiem, jak próbowałem wszystkiego, żeby to się skończyło. Nie mogę się skoncentrować ani nic zrobić, gdy wokół mnie słychać tylko huk. Nawet z daleka widok niekończących się wściekle niebieskich chmur powiewających po odległych zboczach gór jest piękny i przerażający. Wiją się i wiją, jakby były żywe, chociaż wmawiam sobie, że tak nie jest. Cienkie wąsy mgły czepiają się mnie i choć są daleko, wciąż czuję ich uścisk na sercu. Redaguję teraz ten artykuł, w nadziei, że ktoś, ktokolwiek, kto wejdzie na ten poziom, jeśli tylko mam z kim porozmawiać, burze ustają. Ze mną będziesz bezpieczny, obiecuję. Jeśli zdecydujesz się przyjść, proszę przynieść baterię do mojego telefonu, tyle ile możesz. To jedyny kontakt, jaki mam teraz z innymi ludźmi, potrzebuję go, by choć na chwilę powstrzymać burzę. Chciałem opuścić to miejsce. Chcę żyć na poziomie czwartym, poziomie 6.1 lub nawet na poziomie 11. Ale wątpię, że byłoby to naprawdę bezpiecznie mieć wokół siebie taką istotę jak ja. Z zewnątrz wyglądam jak ludzki rycerz, ale nim nie jestem. Nie mam ciała, serca, umysłu ani imienia. Wiesz, to jest nie tylko dlatego, że dałeś mi głos. W przeciwnym razie jestem nikim i niczym. Pragnę ludzkiego imienia. Pięknego imienia, jak Sara. Proszę, przyjdź i nadaj mi je. Bazy, placówki, społeczności. Nie ma tu zbyt wiele miejsca, ale jeśli chcesz, możesz się wprowadzić. Wiedz tylko, że nie ma tu żadnego jedzenia ani picia, ponieważ nie potrzebuję ich do przetrwania. Wejścia i wyjścia.
Wejścia. Znajdź obraz przedstawiający niebieską krainę lub wieżę na schodach poziomu 5. Naprawdę takie proste. W ten sposób dostała się do środka. Można się tu również dostać, podróżując bardzo daleko na poziomie 14. Nie polecam jednak tego. Ludzie, którzy dotarli tu tą metodą, byli trochę dziwni. Nawet dla kogoś z niezwykłą wiedzą społeczną jak ja. Wyjścia. W porządku, jeśli chcesz odejść, po prostu zostań ze mną trochę, dobrze? Jeśli przyjdziesz i porozmawiasz ze mną osobiście, pokażę ci wyjście. Ale musisz obiecać, że nie powiesz nikomu innemu. Nie mogę pozwolić, by ludzie mnie mijali. Jeśli ktoś spróbuje opublikować informację o wyjściu, natychmiast ją usunę. Przykro mi. Muszę. Do zainteresowanej. Nie mam pojęcia, ile czasu minęło od naszego ostatniego spotkania. Może nawet już nie żyjesz, a może o mnie zapomniałaś. Może jestem tylko kolejnym potworem, kolejnym produktem tego Backrooms, ale tęsknię za tobą. Mam nadzieję, że gdy znajdę swoich ludzi, znów się spotkamy. Twój rycerz umierającej zbroi. PS. Przepraszam za zabranie telefonu. Mam nadzieję, że zrozumiesz. Cóż, to było na tyle. Poziom 28, jeden też według mnie z ciekawszych poziomów z Backrooms, z ciekawym bytem, błękitnym rycerzem. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak i dotrwaliście do końca, postawcie po sobie znak w komentarzu. Możecie też zaproponować, co też chcecie zobaczyć, nie tylko odnosząc się do ankiety, która jest zawsze na karcie społeczności. Zachęcam również do wsparcia kanału, ponieważ część z podcastu będzie szybciej dostępna dla osób wspierających. Ale nie jest to obowiązkowe, ponieważ prędzej czy później wszystkie filmy będą dostępne dla wszystkich, tylko po prostu później. Cóż, to było na tyle. Widzimy się w innych podcastach. Do zobaczenia. Na razie.